Wolne media Polska utraciła w 1939 roku. Przestała istnieć wolna polska prasa. Można powiedzieć śmiało, że zamiast tej prasy zaczęła funkcjonować w Polsce prasa polskojęzyczna, którą jako Polacy bardzo łatwo zdefiniowaliśmy, określiliśmy jako prasę gadzinową. Te dzienniki polskojęzyczne, te czasopisma, które się ukazywały zarówno pod okupacją sowiecką, jak i pod okupacją niemiecką, były przez naród odrzucone. I tylko z pozoru, tylko z nazwy, z przebiegłości Stalina wynikającej, tak jak z przebiegłości Stalina wynikało pozostawienie Polakom hymnu Jeszcze Polska nie zginęła, tak i z jego przebiegłości wynikło to, że po 1945 roku pozwolono nam pod okupacją sowiecką mówić w języku polskim, mieć prasę polskojęzyczną. Prasa ta nie tylko, proszę Państwa, była totalnie kontrolowana, bo przypomnijmy sobie działania Urzędu Kontroli Cenzury, o tym, że każde słowo, każde zdanie nawet było sprawdzane w tej prasie, to dowiedzieliśmy się dzięki temu odważnemu człowiekowi, który kiedyś pracował w cenzurze na ulicy Mysiej w Warszawie i wywiózł do Szwecji zbiór. Ku naszemu przerażeniu, gdy zapoznawaliśmy się tym zbiorem właśnie dotyczącym tego, na co cenzor ma zwracać uwagę, właśnie mogliśmy odkryć, jak totalnie, totalitarnie jest kontrolowana polskojęzyczna prasa. Resort bezpieczeństwa, można powiedzieć, decydował o tym, o czym mają Polacy myśleć, w jaki sposób mają myśleć, czym mają się zajmować, czym mają się podniecać, denerwować, komu złorzeczyć. Już wtedy były właśnie położone fundamenty tego, co rozumiemy przez propagandę goebbelsowską i propagandę leninowsko-stalinowską.
Przypomnę bardzo celne przecież sformułowanie określające Jerzego Urbana. Przypominamy sobie proces, jaki toczył się przez całe lata z panem Ryszardem Benderem, który użył tego sformułowania, Goebbels stanu wojennego. Tak? Problem całej Europy Środkowo-Wschodniej do 1989 roku było to, że te media były sterowane przez Goebbelsów, Leninów, Stalinów i ich po prostu doskonalących się uczniów. Myśleliśmy w 1989 roku, że coś się zmieni, ale możemy śmiało powiedzieć, i teraz nawet w sposób naukowy, bo pisze się o tym książki, jak ten proces przemian w Europie Środkowo-Wschodniej był kontrolowany przez służby specjalne, przez tak zwany resort, a ostatnio nawet ukazały się pozycje książkowe, które w ogóle bardzo pięknie właśnie opisują te resortowe kontrolowanie, bo mamy książkę Resortowe Dzieci, mamy resortowe dzieci w służbach, w sądownictwie, w mediach. Okazuje się, że cały czas z tym strasznym spadkiem musimy się aż do dnia dzisiejszego męczyć, ponieważ okazało się po 1989 roku, że to, co pozornie miało być, co miało być polskie, a co okazało się tylko pozorne polskie, w dalszym ciągu jest kontrolowane przez ostatnich 25 lat, można powiedzieć. Na palcach jednej ręki można było policzyć media, które, a przede wszystkim właśnie te media, które dzięki Bogu w Toruniu się narodziły. Reszta służalczo, wierno-poddańczo w dalszym ciągu w tym nurcie właśnie braku suwerenności, braku wolności służyły grupom trzymającym władzę. Mamy nadzieję, że te zmiany, które zapoczątkowane są w tej chwili, nie będą tylko zmianami personalnymi, tylko będą głębokimi zmianami, które spowodują, że te media rzeczywiście wrócą w ręce narodu, będą podporządkowane polskim tradycjom, że skorzystają na tym nasze dzieci, nasze rodziny, my sami.
Ale jest to proces przed nami. Jest to, można powiedzieć, na koniec chciałem tak to wyrazić, jest to proces tak trudny do przeprowadzenia, te uzależnienia, uwikłania, powiązania, można powiedzieć już pewne zmiany, które nastąpiły, no wystarczy powiedzieć, że około 90% mediów lokalnych tej prasy jest w ogóle w rękach niemieckich na przykład. To jest tak daleko zaawansowany proces, że żeby przywrócić media narodowi, musimy sięgnąć po pomoc z wysoka, musimy sięgnąć po pomoc samej Królowej Polski. I nie wstydźmy się o tym mówić. Nie wstydźmy się przywoływać hetmankę, która tyle razy dawała nam zwycięstwo. A mówię to jeszcze w sali ojca Kordeckiego, który właśnie pokonał, można powiedzieć, potop szwedzki, odwołując się do pomocy Matki Najświętszej. Więc jeśli zalewa nas w tej chwili obca przemoc, jeśli w obcych rękach są media, obcych albo kapitałowo, albo obcych w znaczeniu w ogóle zupełnie innej tradycji, zupełnie innej cywilizacji, jednym słowem w rękach nieprzyjaciół naszych, to ktoś, kto by mówił, że można to zmienić bez odwoływania się do pomocy nieba, można powiedzieć, jest najbardziej nierealistycznie myślącym człowiekiem. Człowiek dzisiaj, który mówi o Bogu, człowiek, który dzisiaj mówi o Królowej Polski, mówi o wstawiennictwie polskich świętych, by przywrócić normalność w Polsce, jest najbardziej realistycznie patrzącym na rzeczywistość człowiekiem.